Jesteś szalona. Zawsze widzisz tylko dobro w drugim człowieku.
Przepraszam, nie mam na to gotowa.
Jak w trzech słowach opisałybyście się nawzajem?
Trzy słowa to za mało. Jesteś osobą niesamowicie ciepłą, pozytywną, niezazdroszczącą. Zawsze widzisz tylko dobro w drugim człowieku. Taka jest prawda.
Przepraszam, nie mam na to gotowa.
Jesteś opiekuńczą osobą i dbasz nie tylko o partnera, z którym jesteś przed kamerą, ale też o całą ekipę. I miałam przyjemność obserwować cię z bliska na planie serialu Na Komfortowej. Jesteś empatyczna. Jesteś szalona. <laughs> Jesteś. I tak jak powiedziałaś, że chciałabyś być kosmitką, to ja ci powiem
<laughs> Spełniło się moje marzenie.
tylko i wyłącznie w pozytywnym tego słowa znaczeniu, że widzisz więcej i czujesz więcej niż przeciętny człowiek. Więc coś masz z kosmosem, jakieś połączenie. Trwaj w swojej mocy ogromnej. <laughs>
Kilka muszę się pozbierać. <laughs>